Cześć, jestem Gosia Misiejuk i witam Cię na kanale BasicLab, gdzie dzielimy się rzetelną, naukowo popartą wiedzą o pielęgnacji skóry. Dzisiejszy temat często budzi kontrowersje, a dotyczy czegoś, co może znacznie wpłynąć na stan cery trądzikowej, czyli ochronie przeciwsłonecznej. Odpowiemy na najczęstsze pytania i obalimy mity, które mogą pogarszać kondycję skóry. Czy słońce wysusza trądzik i poprawia kondycję skóry? W tym zdaniu jest ziarnko prawdy, ale bardzo niewielkie. Słońce może sprawiać wrażenie, że wysusza trądzik i poprawia kondycję skóry, ale efekt ten jest zazwyczaj tymczasowy i najczęściej prowadzi do pogorszenia stanu skóry w dłuższej perspektywie. Światło niebieskie, które jest składnikiem naturalnego światła słonecznego, ma udowodnione działanie antybakteryjne na Cutibacterium acnes, bakterie związane z trądzikiem. Może tymczasowo zmniejszyć stan mikrozapalny i zaczerwienienie. Jednak długotrwałe narażanie skóry na promieniowanie, to znaczy więcej niż kilka minut, może uszkadzać barierę ochronną skóry, zwiększać stres oksydacyjny i produkcję sebum, nasilać przebarwienia pozapalne i powodować starzenie się skóry. Takie skutki uboczne potwierdzają badania. W 2020 roku naukowcy wykazali, że prawie 50% pacjentów z trądzikiem zgłaszało bardziej uciążliwe objawy w miesiącach letnich z powodu ekspozycji na słońce. Chociaż słońce może stwarzać iluzję poprawy, z czasem zaostrza problemy skórne. Czy kremy przeciwsłoneczne zatykają pory? To częsty lęk, ale oparty na przestarzałych informacjach. Dawne formuły produktów przeciwsłonecznych rzeczywiście mogły mieć działanie komedogenne, jednak winne były głównie substancje pomocnicze, a nie same filtry UV. Nowoczesne kosmetyki z filtrem są opracowywane z myślą o wysokiej tolerancji, dlatego nie mają właściwości komedogennych i nie zwiększają liczby niedoskonałości. Jest wręcz przeciwnie. Badanie z 2022 roku wykazało, że stosowanie produktów przeciwsłonecznych poprawia funkcję bariery skórnej, a szczelna bariera naskórka zmniejsza ryzyko wystąpienia niedoskonałości. Co więcej, wiele marek oferuje specjalistyczne formuły z dodatkiem składników przeciwzapalnych i seboregulujących. Jak wybrać dobry SPF do skóry trądzikowej? Formuła kosmetyku ma kluczowe znaczenie dla skóry trądzikowej. Same filtry UV nie są komedogenne. Ewentualne działanie zapychające zależy od bazy kosmetycznej i innych składników. Dlatego, jeśli masz trądzik, wybieraj lekkie, niekomedogenne formuły, które są przeznaczone do pielęgnacji cery z niedoskonałościami. Konsystencja ma wpływ na tolerancję i skuteczność.
Preparaty o lekkiej konsystencji są znacznie lepiej tolerowane przez osoby z cerą tłustą i trądzikową. Dobrym rozwiązaniem będą także lekkie, tonujące kremy SPF, które oprócz ochrony przeciwsłonecznej zmniejszają widoczność zaczerwienień, stanów mikrozapalnych czy przebarwień pozapalnych. Nowoczesne kosmetyki mogą mieć dodatkowe właściwości pielęgnacyjne. Współczesne preparaty SPF często zawierają składniki przeciwzapalne i seboregulujące. To świetne rozwiązanie w przypadku cery trądzikowej. Przykładowo, kremy przeciwsłoneczne z kwasem salicylowym mogą efektywnie pomóc zmniejszyć zaczerwienienia i uspokoić skórę przy jednoczesnym zapewnieniu wysokiej ochrony przeciwsłonecznej. Jaki krem z filtrem wybrać w przypadku doustnej terapii izotretynoiną lub kuracjami retinoidami? Retinoidy i izotretynoina zwiększają wrażliwość na promieniowanie UV. Podczas leczenia izotretynoiną lub miejscowymi retinoidami skóra staje się wyjątkowo wrażliwa na działanie promieniowania UV. Wynika to ze zmniejszenia grubości warstwy rogowej naskórka oraz osłabienia funkcji bariery skórnej. Stosuj codziennie SPF 50 o szerokim spektrum UVA i UVB. Ochrona przeciwsłoneczna w trakcie terapii nie jest więc zaleceniem kosmetycznym, lecz elementem obowiązkowej profilaktyki fotouszkodzeń i przebarwień. Dobrym wyborem są produkty o szerokim spektrum działania filtrów, dzięki którym Twoja skóra będzie odpowiednio chroniona przed promieniowaniem UVA, UVB, światłem niebieskim HEV i podczerwonym IR. Szczególnie istotna jest ochrona przed promieniowaniem UVA, które w przeciwieństwie do UVB przenika głęboko do skóry właściwej, uszkadzając kolagen, DNA komórkowe i osłabiając naturalną barierę ochronną skóry. W przypadku dermatoz takich jak trądzik, promieniowanie UVA może nasilać stany mikrozapalne, pogłębiać rumień i podrażnienia, a nawet wydłużać czas regeneracji, co bezpośrednio wpływa na skuteczność leczenia i utrudnia gojenie się zmian trądzikowych. Wybieraj formuły niekomedogenne, bezzapachowe i dostosowane do skóry wrażliwej. Skóra pod wpływem izotretynoiny często reaguje nadwrażliwością na składniki kosmetyczne, dlatego wybieraj filtry testowane dermatologicznie, bezzapachowe, bez alkoholu i bez potencjalnych alergenów, np. z bazą mineralną, tlenkiem cynku, które są dobrze tolerowane. Pamiętaj o regularności i postaw na dodatkową ochronę fizyczną. Nie wystarczy nałożyć SPF w porannej pielęgnacji, by zapewnić sobie ochronę na cały dzień. Pamiętaj o reaplikacji kremu co 2-3 godziny. Polecam Ci także uzupełnić ochronę przeciwsłoneczną o kapelusze z szerokim rondem czy czapki z daszkiem, które zapewnią Ci dodatkową barierę fizyczną przed promieniowaniem. Jak światło niebieskie z telefonów i ekranów komputera wpływa na skórę? Czy może pogarszać trądzik? Tak, szczególnie w przypadku przebarwień pozapalnych. Niebieskie światło HEV wyzwala stres oksydacyjny i sprzyja powstawaniu przebarwień. Badanie z 2024 roku wykazało, że ekspozycja na niebieskie światło prowadzi do zmian w strukturze lipidów i białek naskórka, co przekłada się na osłabienie funkcji ochronnej skóry. Dla każdego, kto spędza długie godziny przed ekranami, filtry przeciwsłoneczne chroniące przed światłem niebieskim HEV i podczerwonym IR powinny być obowiązkowym elementem codziennej pielęgnacji. Jak to możliwe, że w jednych badaniach światło niebieskie szkodzi, a w innych pomaga leczyć skórę trądzikową? Wszystko zależy od czasu naświetlania i długości fali. W terapiach dermatologicznych z użyciem lampy LED stosowana jest niska dawka, przez zaledwie kilka lub kilkanaście minut. Światło terapeutyczne jest również precyzyjnie dobrane i ma długość fali około 415-420 nanometrów. Natomiast światło z ekranów to mieszanka fali o szerokim spektrum od 400 do 500 nanometrów, a ekspozycja trwa wiele godzin dziennie. Takie przewlekłe naświetlanie uszkadza barierę naskórka i sprzyja powstawaniu przebarwień. Jaka jest moja najważniejsza rada dla widzów ze skłonnością do trądziku, którzy próbują zrównoważyć leczenie dermatologiczne i ochronę przeciwsłoneczną? Trzymaj się podstaw i spraw, aby ochrona przeciwsłoneczna stała się codzienną częścią Twojej rutyny. Jeśli stosujesz terapię dermatologiczną, oprzyj swoją pielęgnację o 3 podstawowe produkty. Delikatne produkty myjące do dwuetapowego oczyszczania, które pomogą skutecznie, lecz bez podrażniania bariery hydrolipidowej usunąć zanieczyszczenia. Nawilżający krem wspierający zdrowie bariery hydrolipidowej, najlepiej jeśli w jego składzie będą składniki takie jak ceramidy, trehaloza, witamina E czy prebiotyki. Dermokosmetyki z szerokopasmowymi filtrami UVA, UVB, HEV i IR, który zabezpieczy skórę przed utrwalaniem przebarwień zapalnych. W przypadku stosowania dermatologicznych maści czy terapii doustnej nie włączaj samodzielnie kwasów czy retinoidów do pielęgnacji. Skóra może być zbyt uwrażliwiona, dlatego wszystkie modyfikacje konsultuj ze swoim lekarzem.
Jak widzisz, ochrona przeciwsłoneczna jest kluczowym elementem układanki w pielęgnacji skóry trądzikowej. Wydaje mi się, że odpowiedziałam na wszystkie najczęściej zadawane przez Was pytania. Jeśli jednak jest coś, co pominęłam, koniecznie daj nam znać o tym w komentarzu. Nie zapomnij też polubić tego filmiku, zasubskrybować kanału i udostępnić go osobie, która może potrzebować wskazówek dotyczących pielęgnacji. Na kanale omawiamy przeróżne tematy, dlatego każdy znajdzie tu coś dla siebie. Na dzisiaj to już koniec. Dziękuję wszystkim, którzy wysłuchali materiału do końca i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku.